Jeśli myślisz, że Polska najważniejsza jest, jeśli czujesz to, wtedy mamy jeden cel.
Dzisiaj tak naprawdę, nawet jeżeli jest różnica w naszym kraju pomiędzy dochodami miast czy regionów w Polsce Wschodniej, czy też w Polsce Zachodniej, czy też w Polsce Centralnej, to myślę, że wiele problemów jest tych samych. Jeżeli pytają nas o to, jaki pomysł na Polskę, na przykład wschodnią, co zrobić, żeby tam pojawiły się nowe miejsca pracy, to my zawsze będziemy odpowiadali dwie rzeczy. Tam trzeba postawić na przedsiębiorczość, na wspieranie małych i średnich przedsiębiorców, którzy dzisiaj tam są, tylko często nie mogą rozwijać swoich biznesów z racji tego, że są dławieni przez przepisy, przez urzędników, przez różnego rodzaju formalności i procedury. Ale druga rzecz jest też taka, że te miejsca pracy mogą się pojawić wtedy, kiedy w szybkim czasie uda się dojechać z Lublina, Białegostoku, Zamościa czy Rzeszowa do jakiegoś większego miasta. Czy to będzie Warszawa, czy to będzie Kraków, czy to będzie Gdańsk. Dziś infrastruktura drogowa i kolejowa na tych terenach, szczególnie na terenach wschodnich, na terenie tak zwanej Polski B, jest mocno zaniedbana. Tempo jechania pociągiem jest dalekie od standardów europejskich. Więc jeśli chcemy, aby ludzie w Ełku, w Augustowie, w Suwałkach mieli pracę, to może czasami będzie to wymagało od nich przemieszczenia się do innego, większego miasta. Ale oni muszą się przemieszczać dość szybko, a do tego potrzebne są sprawne drogi, dobre drogi, sprawna kolej, ale również i lokalne, regionalne lotniska. To jest nasza odpowiedź na problemy Polski B. Będziemy ich przekonywać do tych samych rzeczy, do których przekonujemy w dużych miastach, do polityki rodzinnej, do płaskich podatków, do sprawnych sądów gospodarczych, do redukcji biurokracji w urzędach i w różnego rodzaju procedurach, szczególnie tych redukcji biurokracji, które dotyczą przedsiębiorców.
Jeśli myślisz, że Polska najważniejsza jest, jeśli czujesz to, wtedy mamy jeden cel.
My nigdy nie zrezygnujemy z ruchu 11 kwietnia. Ruch 11 kwietnia to była taka prowokacja intelektualna mówiąca, że rok po tragedii smoleńskiej należy wziąć się do ciężkiej pracy. Myślę, że coraz więcej Polaków, to wynika również z badań, traktuje tragedię smoleńską jako coś ważnego, ale nie najważniejszego dzisiaj w Polsce, ponieważ inne sprawy, rynek pracy, podatki, To trywialne, ale bardzo głębokie pytanie, z drugiej strony, jak żyć. To są dzisiaj problemy najważniejsze. I myślę, że coraz więcej Polaków mentalnie przyłącza się do ruchu 11 kwietnia, który ma w założeniach zasadę, że minął czas żałoby po tragedii smoleńskiej, czas przejść do normalnego funkcjonowania, zajęcia się problemami społecznymi, problemami gospodarczymi, problemami służby zdrowia, bo to są rzeczy, z którymi musimy się dzisiaj zmierzać i to są rzeczy, o które dzisiaj coraz częściej Polacy pytają.
Jeśli myślisz, że Polska najważniejsza jest, jeśli czujesz to, wtedy mamy jeden cel.
Jednomandatowe okręgi wyborcze to temat, o którym mówi się dość dużo i mamy pierwsze przesłanki, że w niektórych wyborach już korzystamy z tej zasady jednomandatowych okręgów. Tak, będziemy w jednomandatowych okręgach wybierać senatorów, również w jednomandatowych okręgach będziemy wybierać kandydatów na radnych do rad gmin. Ale my również mówimy o jednomandatowych okręgach, jeśli chodzi o wybory powiatowe. Mówimy również o wyborach bezpośrednich na starostów czy na marszałków województw. Jeśli chodzi o inne kluby parlamentarne, one często kierują się swoją arytmetyką, czy też korzyściami, jakie z tego wyciągają. A więc szczególnie mówię o jednomandatowych okręgach, te ugrupowania, którym się to opłaca, które zwiększają swoją szansę zwycięstwa w wyborach. A niechętnie mówią o tym ci, którzy wiedzą, że na tym stracą. Polska jest najważniejsza, jest tu ewenementem, ponieważ jako mała partia w jednomandatowych okręgach miałaby duży problem, żeby wygrać, ale z drugiej strony uważamy, że dla pewnego porządkowania państwa te jednomandatowe okręgi wyborcze powinny się pojawić w jak najszerszym zakresie. Jeśli chodzi o wybory do Sejmu, osobiście jestem zwolennikiem okręgów dwu-, trzymandatowych, bo to oznacza, że mamy przedstawiciela partii rządzącej i mamy jednego przedstawiciela opozycji, który może cenzurować, czy też komentować, czy też sprawować pewną kontrolę nad takim posłem, który jest w koalicji rządowej. W innym przypadku będziemy mieli pojedynczych polityków, którzy nie będą skutecznie mogli być kontrolowani przez kogoś, kto równocześnie kto zajmuje się jakąś pracą zawodową, nie jest na co dzień w polityce, nie jest w stałym kontakcie z Sejmem.
Jeśli myślisz, że Polska najważniejsza jest, jeśli czujesz to, wtedy mamy jeden cel.
Poświęciliśmy około 3-4 tygodni rozmów z Prawicą Rzeczpospolitej odnośnie wystawienia wspólnych list. Wydawało się, że porozumienie jest blisko. Z naszej strony było bardzo daleko idące otwarcie, no pomimo różnego rodzaju komentarzy ze strony partnerów, że to oni są ważni, to oni mają siłę, to oni mają struktury. Myśmy to wszystko przyjmowali z pokorą, proponowaliśmy daleko idącą współpracę, oferowaliśmy również, aby kandydaci Prawicy Rzeczpospolitej byli liderami w wielu miastach w Polsce, czy w wielu okręgach w Polsce. Kilkanaście pierwszych miejsc miało przypadać dla Prawicy Rzeczpospolitej. Niestety w ostatniej fazie rozmów, kiedy już wydawało się, że wszystko będzie finalizowane podpisaniem porozumienia, Prawica Rzeczpospolitej zażądała, czy też uwarunkowała start z naszych list tym, abyśmy zmienili na kilka tygodni przed wyborami nazwę partii, co wydawało nam się dość zaskakującym oczekiwaniem i w żaden sposób nie dających się zrozumieć w sensie takiego marketingu politycznego, rozpoznawalności danego ugrupowania. No i to spowodowało, że dziś nie jesteśmy razem. Mam nadzieję, że po wyborach przyjdzie weryfikacja tego, kto miał rację. My jesteśmy jako partia, jako członkowie przywiązani do nazwy swojej partii. Rozumiemy również, że inne partie do swoich nazw są przywiązane i nie odbieramy im takiego prawa, aby pozostawali przy swoich nazwach. My proponowaliśmy po prostu członkom Prawicy Rzeczpospolitej wystartowanie na listach wyborczych Polska jest najważniejsza, uznając, że jest to najmocniej rozpoznawalne ugrupowanie wśród ugrupowań centroprawicowych poza PiS-em i Platformą, i stąd uważaliśmy, że to PJN powinien być integratorem tych wszystkich środowisk.
Jeśli myślisz, że Polska najważniejsza jest, jeśli czujesz to, wtedy mamy jeden cel.
Program gospodarczy Polska jest najważniejsza, który powstał na początku 2011 roku, był komentowany i oceniany przez wiele środowisk gospodarczych i eksperckich. Jednym z tych ludzi, który komentował, który poprawiał, który współtworzył ten program, był właśnie pan profesor Krzysztof Rybiński. Polska jest najważniejsza nie odstąpiła od tego programu. Ten program dalej jest wiążący. I Krzysztof Rybiński ma duży wkład w to, że program gospodarczy Polska jest najważniejsza jest właśnie taki. Bardzo ceniliśmy sobie i cenimy współpracę, rozmowy i porady pana profesora Rybińskiego. Wierzymy, że przyjdzie czas, kiedy będzie można realizować ten program gospodarczy, zasiadając w parlamencie, ale może i w rządzie.
Jeśli myślisz, że Polska najważniejsza jest, jeśli czujesz to, wtedy mamy jeden cel.
Zawsze trudno politykowi mówić o swoich sukcesach, bo może być to odbierane jako przechwalanie się. Jeśli chodzi o taki największy sukces parlamentarny, do niego zaliczyłbym dwie odsłony zmian w ustawie o spółdzielniach mieszkaniowych. Pierwsza nowelizacja miała miejsce w 2005 roku, druga nowelizacja miała miejsce w 2007 roku. Niestety od tamtego czasu, a to zasługa i PiS-u, i Platformy, nie udało się dokonać kolejnych zmian, tak bardzo potrzebnych. Ale myślę, że to, że dzisiaj w ogóle spółdzielcy mają jakiekolwiek prawa poza zapłaceniem czynszu w spółdzielniach mieszkaniowych, to właśnie między innymi moja zasługa bardzo intensywnej pracy nad ustawą w 2005 roku. Ale również ta ustawa, która została uchwalona w 2007 roku, to efekt mojej pracy, współpracy ze środowiskami spółdzielczymi, aczkolwiek też się przyznam, że wraz z tym, jak zostałem wiceministrem gospodarki, moi koledzy zaczęli nad tą ustawą pracować na co dzień i ją przygotowywać do takiego kształtu, który był uchwalony. Jeśli chodzi o osiągnięcia moje jako wiceministra gospodarki, myślę, że trzy rzeczy są warte podkreślenia. To za moich czasów udało się sprawić, że górnictwo węgla kamiennego zaczęło być oparte na normalnym rachunku ekonomicznym. To znaczy, że wydobywanie węgla i sprzedaż tego węgla był traktowany tak jak tworzenia jakiegokolwiek innego produktu czy surowca w Polsce. Do tej pory górnictwo węgla kamiennego chciało się opierać na takiej zasadzie, że to jest pewna powinność publiczna, w związku z tym nie musimy rozmawiać o pieniądzach. Prywatyzacje takich spółek jak Bogdanka czy Jastrzębska Spółka Węglowa wynikają z tego, że właśnie dokonano zmiany podejścia do górnictwa węgla kamiennego, dokonano takiej zmiany na rzecz ekonomizacji tej branży. Drugą rzeczą to myślę, że polityka offsetowa. Udało się przekonać różnych partnerów dostarczających sprzęt dla polskiej armii, że mają traktować programy offsetowe poważnie. Stąd między innymi po kilku latach i również to miałem w tym dużą zasługę, pojawiły się inwestycje amerykańskie w Wojskowych Zakładach Lotniczych nr 2 w Bydgoszczy. Ten proces był dość długi, dlatego dopiero dzisiaj widzimy tego efekty, a widzimy efekt w postaci centrum serwisowego dla polskich F-16. Tam one są w tych podstawowych grupach serwisowane. Trzecią rzeczą, która wydaje mi się, że też została dobrze zrobiona na te możliwości, to Stocznia Gdańska. To w wyniku moich rozmów z Komisją Europejską udało się tę stocznię sprywatyzować. Za to akurat odpowiadał minister skarbu, ale też przeze mnie bardzo mocno naciskany. Ale jest to jedyna stocznia, która nie zatwierdziła pomoc publiczną udzieloną w poprzednich latach, jeszcze wtedy jak była spółką Skarbu Państwa. I dzięki temu dzisiaj Stocznia Gdańska poszukuje do pracy 400 kolejnych stoczniowców, którzy mogliby produkować statki, ale również i konstrukcje stalowe. Myślę, że to są rzeczy, z których ja osobiście jestem zadowolony, a które pokazują, że nawet w tak trudnych branżach jak górnictwo węgla kamiennego czy przemysł stoczniowy można coś dobrego zrobić.
Jeśli myślisz, że Polska najważniejsza jest, jeśli czujesz